Montujemy dzisiaj uchwyty do szafek, klamki, klameczki, gałki, gałeczki. Różne tam macie możliwości. U nas będą to takie uchwyty tej długości. Montujemy na szufladach, na szafkach. Już przygotowałem cały zestaw narzędzi, które potrzebujemy do montażu uchwytów i krótko Wam teraz pokażę, co tutaj mamy. Nóż, ołówek standardowo, cieniutkie markery do zaznaczania, śrubokręcik do skręcania uchwytów, metróweczka, ściski do łapania drewienka, które nam pomoże przy wierceniu, dwa szablony różnego rodzaju do zaznaczania otworów. To sobie też chwilkę później o nich powiemy i sprawdzimy oba. Powiem Wam, jakie są plusy i minusy każdego z nich. Ciekawostka, ten kosztuje trzy złote, ten kosztuje sześć razy więcej, osiemnaście złotych. To jest model ikeowski, to jest model Leroy. I teraz Wam podpowiem, ciężko go znaleźć w Ikei, trzeba przejść kilka różnych działów, w różnych miejscach może być, ale na dole, na regale, regał dziewiąty, miejsce dziewiąte. Ikea jest tak poukładana, że na pewno w Waszej Ikei to jest też to samo miejsce, więc to może być ułatwienie. Mamy wiertła do drewna, malutki unboxing też sobie zrobimy. Taki standardowy zestaw, Bosch zielony, czyli taki dla majsterkowiczów, ale tutaj też się sprawdzi. Plusem jego jest to, że ma te szpikuleczki, te szpikulce takie na początku, więc te delikatne otwory bardzo łatwo będzie wiercił. Wkrętarka oczywiście, szmateczka do przetarcia jakichś rzeczy, okulary, gdyby były potrzebne, także kawusia. Z mojego super kubeczka, słuchajcie, dorwałem go w Biedroneczce. Rzeczy niemożliwe robimy od ręki, na cuda trzeba chwilę poczekać. Stół roboczy też tutaj nam się sprawdza do korzystania. Wszystkie linki oczywiście do wszystkich produktów, do wszystkich narzędzi macie na dole w opisie filmu. Gdybyście uznali, że coś Wam się przyda, to tam możecie je znaleźć, nie musicie szukać. Klikacie w link i możecie sobie na Allegro zamówić. Na pewno tutaj taki zestawik Wam się przyda. To taki cały gotowy zestaw, który przyda mi się do montażu tych uchwytów. Na pewno z każdego z tych narzędzi będę korzystał. Kawka i do dzieła. Do boju kowboju. Króciutko jeszcze zanim zaczniemy już montować uchwyt, powiem Wam kilka słów o tych szablonach. Tu możemy sobie ten odpakować.
Plusy i minusy każdego z nich. Plusem lub minusem tego szablonu są otwory. Plus jest taki, że możemy zamontować, zaznaczyć, przepraszam, większym elementem. Tu zobaczcie, to zrobimy sobie na tym roboczym blaciku, jak to wygląda. Jak weźmiemy sobie ołówek i chcielibyśmy zaznaczać otwór ołówkiem, to wtedy ołówek nam ładnie tutaj wchodzi w te otworki. Dla porównania bierzemy szablon ten ikeowski, tak zwany Fixa. Widzicie, tutaj już ciężko, chociaż akurat ten ołówek, <laughs> swoją drogą, pamiętacie, nie? To jest super ołówek, tutaj wyświetla się Wam karta do filmu z tym ołówkiem. Ten ołóweczek też jakoś jest w stanie zaznaczyć te kropeczki, widzicie tutaj? Tu mamy takie kropeczki, a przy tym szablonie zielonym mamy takie kółeczka. Oczywiście do tego szablonu dużo wygodniej jest korzystać z cienkiego markera czy cienkiego cienkopisu i wtedy wygląda to w taki sposób. Kiedy plusem jest ten szablon? Ten szablon pozwala nam bardzo precyzyjnie wyznaczyć miejsce wiercenia. Tutaj, jak mamy te kropeczki, to i tak musimy wiertłem potem trafić w środeczek tego zaznaczonego kółeczka. Tutaj praktycznie mamy kropkę, na kropeczce ustawiamy wiertło i wiercimy. Jeśli chodzi o sam szablon, to ten jest wykonany z troszkę takiego bardziej badziewiastego plastiku. On jest taki bardziej giętki. Ten szablon jest sztywniejszy. On tak nie pracuje. Myślę, że to dobrze teraz widać. Oba mają wyznaczony środek szablonu. Ten tak samo. Przy czym ten szablon jeszcze ma dodatkowo tutaj różnego rodzaju skale. W calach i w centymetrach. Przepraszam, w milimetrach. Tu mamy trzydzieści dwa milimetry, sześćdziesiąt cztery i tak dalej, i tak dalej. Od środka w jedną i w drugą stronę. Czy to jest dobrze, czy źle, to już jest kwestia tego, w jaki sposób z tego korzystamy. Czasem to przeszkadza, a czasem pomaga. I pewnie dlatego na tym szablonie już nie ma konkretnych wymiarów, tylko po prostu możemy sobie zaznaczyć. Teraz tak, plusem tego pomarańczowego szablonu jest to, że jest wyższy. Jeśli to dobrze widzicie, ten zielony to jest ciut więcej niż połowa tego dużego. Jeśli macie długie uchwyty do szafek, no to z tym szablonem będzie trzeba troszeczkę tańczyć, a ten szablon pozwala też długie uchwyty do szafek montować. Więc to sami musicie zdecydować, jakie macie uchwyty i wtedy wybieracie.
Ten szablon, który Wam pasuje. Jeśli chodzi o użytkowanie, to zobaczcie, pokażę Wam na tej górnej szafce na przykładzie, jak to wygląda. Przykładamy sobie szablon do krawędzi frontu i będziemy zaznaczać, za chwilę zobaczycie w praktyce, tylko chwilka teorii, będziemy zaznaczać naszą odległość uchwytu. Tak to wygląda przy tym zielonym. I sobie zaznaczamy miejsce. Czy montujemy w pionie, czy w poziomie, to już jest kwestia tylko i wyłącznie czysto estetyczna. Jeżeli zamontujecie w pionie, to będzie takie wrażenie, że troszkę nam się szafki rozciągają. Jeżeli w poziomie, troszkę nam się kuchnia rozszerza wizualnie, ale to sami musicie zdecydować. A w naszym przypadku będzie to wyglądało tak, że uchwyty na szufladach będą zamontowane w pionie, a resztę uchwytów będzie, przepraszam, w poziomie. <laughs> Oczywiście w poziomie, a reszta uchwytów będzie w pionie. Warto, jak zastanawiacie się, czy chcecie, żeby były w pionie, czy w poziomie, wziąć pod uwagę, jaką macie najwęższą szafkę. I teraz Wam pokażę to, chodźcie ze mną. Na tym przykładzie. Zobaczcie, tutaj mamy cargo. To jest szafeczka cargo, a to jest długość naszego uchwytu. Gdybyśmy chcieli go zamontować w poziomie, no to bez sensu, bo oczywiście wystawałby poza szerokość frontu. W pionie nie będziemy chcieli montować go na środku, tylko przy krawędzi. I dzięki temu ładnie montując wszystkie te uchwyty w pionie na szafeczkach, będziemy mieli wizualnie jakąś tam zgodność. Także teraz to tyle, jeśli chodzi o szablony, tak w skrócie, wiecie, nie? Kilka słów. Ja zawsze mówię Wam, że te filmy będą krótkie, dzisiaj krótki film, ale to tak nie. To najpierw muszę się nagadać, a potem dopiero przechodzimy do roboty. Więc oczywiście w opisie filmu macie rozdział, podzielony na rozdziały ten film. Jak to gadanie moje Was nudzi, to zapraszam Was, przesuńcie sobie, przewincie już bezpośrednio do montażu, montażu uchwytów. No i teraz bierzemy się do montowania uchwytów na szufladach.
Mhm.
Jest? Zanim zaczniemy montowanie uchwytu, musimy wyznaczyć środek uchwytu i środek frontu. W tym przypadku będzie to środek frontu od szuflady. Robimy to w zwykły, zwyczajny sposób. Mierzymy sobie metróweczką uchwyt. Tutaj mamy dwadzieścia jeden i cztery. Na pół to będzie dziesięć i siedem. Można to zaznaczyć ołówkiem, markerem, tak żeby to po prostu było widoczne. Przytrzymam to sobie rączką. dziesięć i siedem. Ok. dziesięć i siedem. To samo robimy z szufladą.
trzydzieści dziewięć i sześć. trzydzieści dziewięć i sześć na pół to jest piętnaście, dziewiętnaście i pięć, dziewiętnaście i osiem. Zaznaczamy dziewiętnaście i osiem i sprawdzamy. dziewiętnaście, osiem, dziewiętnaście, osiem. Ok, mamy środek. Przechodzimy do szablonu. Dlaczego wyznaczamy środek na uchwycie? Po to, żeby środek uchwytu, światło zasłonisz, pokrywał nam się ze środkiem szablonu. I teraz zobaczcie, tu mamy środek szablonu, tutaj dodatkowo mamy zero, czyli wiemy, że ten rząd otworów to jest nasze zero i możemy sobie zobaczyć, gdzie nam wychodzą otwory, które to będą rzędy. To będzie ten rząd i to będzie ten rząd. Żeby za każdym razem tego nie zaznaczać, możemy przykleić sobie tutaj po kawałku tasiemki, co ja właśnie teraz zrobię. Czyli to będzie nasza lewa strona uchwytu, a to będzie nasza prawa strona uchwytu. Podobnie by to wyglądało na tym zielonym szablonie. Też przyłożylibyśmy środek i tu już byśmy wiedzieli, że to są te nasze dziureczki do zaznaczania. Ok, przechodzimy teraz na front. Mamy wyznaczony środek. Ja będę korzystał z tego pomarańczowego szablonu. Przykładam szablon do mojego środka frontu. Ja wybrałem sobie dziureczkę, wysokość od góry numer cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest to kwestia dowolna. Tak jak sobie wybierzecie, tak zaznaczacie. Nie mamy tutaj żadnego jakiegoś standardu, że to powinno być na tej czy na tej wysokości. To, co Wam się będzie wizualnie podobało, tak jak będziecie uważali, że jest dobrze, to tak to sobie zróbcie. Ok, mamy to zaznaczone. I kontrolnie oczywiście sprawdzam. dziesięć, dwa. Już widzę, że coś źle zrobiłem. dwanaście.
Źle wyznaczyłem środek uchwytu. Nie, tutaj, zobaczcie. Widzicie? O jeden rząd się machnąłem z taśmą. No. Dlatego właśnie sprawdzamy. Dlatego zawsze sprawdzamy. Przesuniemy tasiemkę. Zmazujemy nasz znacznik. Ustawiamy szablon jeszcze raz. Patrzymy, czy ten otwór nam się pokrywa. Tak. Zaznaczamy. Jeszcze raz, coś tu się delikatnie przesunęło. To już jest taka, wiecie, precyzyjna praca. Trzeba tu się przyłożyć. Na spokojnie, kilka razy zmierzyć. No bo inaczej po prostu czeka nas wymiana frontu. Rozstaw uchwytów się nie zmienia. Więc jedyne co, jak zrobimy błąd, to musimy zmienić front. Teraz mamy jedenaście siedem. Tutaj mamy jedenaście dziewięć, czyli jeszcze tutaj coś nam nie gra idealnie. No tu jest takie siedem osiem milimetr. Sprawdźmy, to może być kwestia. Tutaj też nie ma idealnego tak środka na szablonie, widzicie? Też jest ten możliwość takiego manewru delikatnego. No i to się zgadza. Ok, czyli musimy tutaj też precyzyjniej przykładać ten środek. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. jedenaście dziewięć. jedenaście dziewięć, super. Wysokość. trzy, dwa, trzy, trzy. trzy, dwa, trzy, trzy, super. Mamy. Ok, możemy teraz przejść do wiercenia. Najważniejsza rzecz chyba, najważniejszy element przy wierceniu. Jeżeli nie chcemy, żeby z tyłu nam zrobiło wielką dziurę, wywaliło kawałek płyty, przykładamy sobie kawałek drewienka, kawałek jakiejś płyty. To może być sklejka, w moim przypadku to jest kawałeczek kantówki. Przyłapuję sobie go ściskiem z jednej i z drugiej strony. I dzięki temu przewiercimy się przez front. Następnie wejdziemy kawałeczek w kantóweczkę i nie będzie tego rozwalenia. Wiertełeczko. Wreszcie możemy to odpakować.
Mm. I to powinno się po prostu wysuwać. Ok. Jest. Dobra. Dobieramy wiertło średnicą do naszego wkręta. Możemy to zrobić tak po prostu ręcznie, albo zmierzyć sobie to suwmiareczką. Tył wiertła mierzymy tyłem, nie przodem. Za małe. Trójeczka jest za mała. Czyli już wiadomo, w naszym przypadku będzie to czwóreczka. Sprawdzamy. To jest ta średnica. Wkrętareczka i jedziemy. Oczywiście wiercąc staracie się trzymać. Przejdź proszę z tej strony. Staracie się trzymać wkrętarkę w pionie, w poziomie. I widzicie, to jest ten fajny motyw, że tu jest ten kolec na końcu i on idealnie trafia w wyznaczony punkt. Przytrzymuję sobie szufladę. Ok, przeszedłem. Druga strona. Ale emocje jak na grzybobraniu. Przeszedłem. Ok. Zdejmę ściski. Zobaczcie, jak to wygląda od wewnątrz. Nawiercony element. I tu ładnie, gładziutko, nic nie wyrwane, nic nie wyszarpane. Montujemy uchwyt. Mamy tulejki, śruby i uchwyt. Idealnie, super.
Ja nie używam nigdy wkrętarki do montażu uchwytów. Zawsze robię to śrubokrętem, dlatego że to jest takie wrażliwe miejsce, nie chcę, żeby nic mi zjechało, żeby nie zarysować tego frontu również od wewnątrz. Oczywiście jak robicie u siebie i coś tam się nie uda, to pewnie nic się nie stanie, ale wiecie, u kogoś to ktoś lubi, jak jest tak ładnie, fajnie, wszystko czyściutko. Sami robicie, to pewnie machniecie ręką, ale jak robi u was fachowiec, to pewnie powiecie, co to za fachowiec, nie? Zawsze tak jest. Także super. Pierwszy uchwyt zamontowany. Jeszcze dogram wam tak już bez szczegółów, bez opowiadania jedną szufladkę, jak to robimy. W międzyczasie wpadłem na fajny pomysł. W związku z tym, że tutaj tak ciężko z tym szablonem, żeby z nim tak nie tańczyć, to ściski, które używam do przytrzymania drewienka, użyję ich do przytrzymania również szablonu. Te ściski serdecznie Wam polecam. Słuchajcie, to są super, super ściski, fajne rozwiązanie. Przytrzymuję raz, dwa, trzy. To samo, czwarty otwór. Raz, dwa, trzy, cztery.
Słuchajcie, chodzi o to, pewnie w różnych filmikach to widzieliście, że gościu tam zaznacza, wierci, już zrobione, fajnie. Ale jeśli robicie to pierwszy raz w życiu, pomierzcie to sobie dwa razy, nikt was nie goni, a zaoszczędzicie sobie kłopotu chociażby z jeżdżeniem, jeszcze raz z zamawianiem. I dzięki temu, że mierzycie, to sprawdzacie, czy w dobrą dziurkę trafiliście za każdym razem. Nie musicie się te, później tym stresować, zastanawiać. Standardowo, tak jak było przy pierwszym uchwycie, przyłapujemy sobie drewno. I teraz już wiercimy i lecimy z koksem. Przy okazji też zauważyłem, że jeżeli nie macie tej wprawy, żeby ta wkrętarka Wam chodziła w pionie i w poziomie równiutko, to weźcie sobie odrobinkę większe wiertło, o jeden rozmiar. Jeżeli to jest czwóreczka, to weźcie sobie piąteczkę, bo wtedy będziecie mieli troszeczkę luzu, żeby troszkę tym pomanewrować, bo tutaj jak pójdzie Wam ze skosa wkrętarka, to potem uchwyt też będzie problem zamontować, ta śrubeczka od uchwytu będzie się tam wyginać. Ale jak czujecie, że dacie radę tak o, to pewnie. Jeszcze raz zajrzyjcie do środka. Fajnie to wygląda, nie? Jak kiedyś mieliście problem z tym, że wiertło wam rozwalało drugą stronę płyty, to właśnie dlatego, że nic nie było podłożone. Skręcam kolejny uchwyt. O. Dobra. Jak macie gałki, to macie mniej kręcenia, nie? <laughs> Bo tylko jedna śruba. I kolejny. Ta sama bajka.
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy.